Cześć, witajcie na kanale KryptoAmator. Ja mam na imię Filip i po małej przerwie zapraszam na kolejny odcinek z serii Miejsca Godne Uwagi. W dzisiejszym materiale wracamy do gry Wombat Dungeon Master, gdzie przed kilkoma dniami zakończył się sezon pierwszy, a 30 marca startuje kolejny. Pokażę Wam moje wyniki, podzielę się spostrzeżeniami i opowiem Wam, co czeka graczy w nowym sezonie. Ci z Was, którzy jeszcze nie znają tej gry, przypominam, jest ona jeszcze w wersji beta, zachęcam rzucić okiem na moje poprzednie filmy, gdzie omawiam, jak zacząć, jak założyć portfel Wombat i jak skosztować tej rozgrywki, zanim poznamy ostateczną wersję gry. Tak więc, moi drodzy, poprzedni sezon Wombat Dungeon Master, który zakończył się 23 marca, pozwolił mi na zebranie tutaj niespełna 100 tysięcy punktów w tej grze. No i co? Niestety albo istety, jest to w przybliżeniu, po przeliczeniu tutaj tego całego systemu gry, otrzymałem tutaj, moi drodzy, około dolara, tak, było to dokładnie 3,14 waksa, także zarobki niewielkie, natomiast czym dłużej tutaj jestem w tej grze, tym więcej się, że tak powiem, dowiedziałem, trochę zdobyłem więcej NFT i chciałem po prostu przygotować się na nowy sezon. W trakcie tej całej rozgrywki mój wombat tutaj, jak wiecie, mógł zdobywać paczki, no i ja tych paczek złowiłem około 10 i w ten sposób oto wyposażyłem mojego wombata w kilka takich właśnie atrybutów. Mam tutaj czapkę, narzędzie do kopania, klapki, również mam tutaj taką bluzę oraz lampę. Ja tych paczek, tak jak powiedziałem, złowiłem ponad 10, tych przedmiotów mam o wiele więcej. Tutaj również działał wspomniany przeze mnie proces tego blendingu, gdzie można było po prostu za kilka takich samych atrybutów zmintować o level wyższy. No i ja zmintowałem sobie taki kapelusz oraz ze świec chyba lampę. No i jak widzicie, tak wygląda mój wombat. Po prostu powiększyły mu się jego możliwości w trakcie tych jego wycieczek. Nie udało mi się tylko w trakcie tego pierwszego sezonu złapać jakiejś torby czy plecaka. A tutaj, jak widzicie, mamy dwa dodatkowe miejsca, które będą w nowym sezonie, które są już tutaj dostępne i o których też za chwilę powiem.
Dodatkowo, jak wiecie, na Wompleyu można było zdobywać różne NFT-ki, no i ja do tej pory zdobyłem tutaj 24 takie NFT-ki i również, jak tutaj widzicie, umieściłem 4 paczki zdobyte właśnie przez mojego Wombata, w ten sposób też powiększając swoją siłę wydobywczą. No i też gdzieś z tyłu głowy siedzi mi, że może te paczki z pierwszego sezonu, jak wystartuje drugi sezon, być może cena ich podskoczy, ewentualnie sobie wtedy je sprzedam, tak żeby jakieś większe zyski mieć tutaj z tej zabawy. Tak jak powiedziałem przed chwilą, ja tutaj kompletnie nic nie inwestowałem. No w tej chwili tutaj mam 3,5 dolara. Kupowałem tylko kilka NFT-ków z zarobionych kryptowalut w tej grze. No i teraz, moi drodzy, przejdziemy do filmiku, w którym szybciutko pokażę Wam, jakie zmiany czekają nas w nadchodzącym sezonie, który, przypominam, tutaj startuje za 2 dni i 13 godzin, czyli 30 marca. Na ich Discordzie, który również polecam śledzić, dołączyć, pojawił się filmik i tutaj poświęcimy minutkę na to, żeby zobaczyć, co nas czeka w nowym sezonie.
In Season 1, we focused a lot on adding new collections and features. This time around, the spotlight will be on blending, and all the novelties in the game will tie into it nicely. First off, we're introducing materials: iron, uranium, and coal. Materials will be instrumental for getting special loot. You will receive those after every dungeon run, just like experience. The duration factor will also affect how much of the materials you get. Both equipped items and hidden NFTs can yield you some materials. You can exchange them for a very special kind of Wombatium used to blend items into something new. Super rare platinum item packs, rarer items, or even another type of an item. You can expect all of these exciting features in the blending tool thanks to the new Wombatium. Finally, we will also introduce new equipable items, amulets and glasses. Unlike the items in previous seasons, they will be used solely for material harvesting. Later on, once we enable type changes in the game, you will be able to use the duplicates of those you have to get the new type of items. So you might want to hold on to those. As always, there is more info about the changes in the updated white paper. You will find the link below. While this may not feel like a lot of change compared to Season 1, these new
No więc jak widzicie, mamy kilka nowych zmian w nowym sezonie. To, co pokazałem Wam wcześniej, dochodzą dwa nowe atrybuty, czyli okulary i amulety. Natomiast chyba najważniejsza rzecz to jest ta, że nasze wombaty będą teraz zdobywać uranium, węgiel oraz żelazo. No i jak widzicie, tutaj już te NFT-ki, które mam załadowane, pokazują, które właśnie z tych dóbr będzie, że tak powiem, wombat mi przynosił. I jak widzicie, paczki będą przynosić uranium. Tutaj te NFT-ki z Womplaya będą zazwyczaj przynosić tutaj nam metal, żelazo. No i widzę, że tutaj jeszcze na końcu też będzie coś przynosiło nam węgiel. O właśnie. Tak więc mamy już tutaj też podgląd, jakie NFT-ki, jakie będą przynosiły nam po prostu tutaj te nowe rzeczy. Dodatkowa sprawa to dokładnie za 19 godzin, w momencie kiedy nagrywam, jest tutaj również drop. Dla tych, którzy już w tą grę grają, jest możliwość zakupienia specjalnych paczek i są tutaj trzy rodzaje paczek: za 40 waksów, za 500 waksów oraz za 3000. I w takich paczkach będziecie mogli znaleźć nowe atrybuty z nowego sezonu. I tutaj mamy chyba ich 7, jak się nie mylę. W tej droższej tutaj już jest więcej. No i każdy, kto gra, ma taką możliwość. Ja spróbuję ustawić się może w kolejce i być może uda mi się tutaj zgarnąć tą paczkę. Tym razem spróbuję tutaj zainwestować i 40 waksów myślę, że będę mógł poświęcić, żeby spróbować w nowym sezonie nieco więcej wydobywać tych punktów i w konsekwencji zarobić więcej niż w poprzednim, czyli tego dolara, o którym Wam wspominałem. No jak widzicie, cały czas przypominam, że ta wersja gry to cały czas jest beta, także zanim wystartuje pełna wersja gry, być może czeka nas jeszcze kolejny sezon, gdzie będą dokładali kolejne możliwości. Tak więc, moi drodzy, tak to wygląda, jeśli chodzi o ten nowy sezon. Wspomniane było właśnie, że tam będziemy mogli blendować zupełnie nowe atrybuty. Tak więc każde zdobyte w paczkach te atrybuty warto przetrzymywać, ponieważ za łączenie ich, za duplikowanie po prostu będziemy mogli tworzyć zupełnie nowe przedmioty i być może to będzie kolejna taka odsłona tej gry, gdzie po prostu zacznie coś tutaj więcej się dziać.
Tak więc, moi drodzy, zachęcam do obserwowania ich Discorda. Kto z Was gra, fajnie jakby w komentarzach podzielił się, ile udało Wam się w zakończonym sezonie zdobyć tych punktów i w konsekwencji czy coś zarobiliście. Ja tutaj dodam, że wiele czasu nie poświęcam. Jeśli chodzi o to, żeby zdobywać te paczki, to tak z moich spostrzeżeń wygląda na to, że trzeba od 5 do 10 razy puścić tego wombata dziennie na te 5 minut, a później ja już puszczam na 6 godzin lub na cały dzień tego mojego wombata. No i wówczas tak zauważyłem, że częściej wpadają te paczki, kiedy wypuszczamy tego wombata co najmniej 5-10 razy na te najkrótsze wycieczki, jak ja to nazywam. Tak więc to jest tych moich spostrzeżeń. Ja oczywiście jestem gotowy już na nowy sezon. Na Discordzie też tutaj, jak będziecie śledzić, ludzie zamieszczają też, o właśnie, w Let's Talk About Wombat różnego rodzaju pliki, gdzie na przykład możecie dowiedzieć się, jakie NFT-ki będą dawały jaką moc wydobywczą, także też warto tutaj raz na jakiś czas rzucić okiem. Oni prowadzą też czasami konkursy, organizują AMA, także tutaj dodatkowo można oprócz tego, że dowiedzieć się, co w tej grze się dzieje, to również skorzystać z jakichś dodatkowych giveawayów. No i tak jak mówiłem, tutaj można znaleźć listę NFT-ków, które będą dawały nam, tutaj mamy taki spis, ile dany NFT będzie nam przynosił, czy to węgla, czy żelaza, czy też tego uranium. Także też, powtórzę się jeszcze raz, warto śledzić ich Discorda. Myślę, że to tyle będzie z mojej strony. Podzielcie się łapką w górę, dajcie komentarz, a ci, którzy z Was jeszcze nie obserwują mojego kanału, to oczywiście poproszę o subskrypcję i dzwoneczek. W tej chwili z Wami się żegnam i czekam na nowy sezon. Cześć!